Dzień dobry, cześć. Przychodzę dzisiaj do Was z akcją, którą promuje w szczególności organizacja, którą jest Action for Happiness, i publikuje ona i przygotowuje miesięczne kalendarze. To są wyjątkowe kalendarze. Kalendarze, dzięki którym możemy sprawić, a w zasadzie działania, które podejmujemy, że świat wokół nas będzie lepszy, milszy, szczęśliwszy. Mamy wyjątkowy miesiąc, maj. Jest to miesiąc pełen nadawania sensu, znaczenia. Sensowny maj. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ wgląd we własne uczucia, emocje i to, co dajemy światu na zewnątrz, uzewnętrzniając to, co jest w nas, może sprawić, że ktoś, kto potrzebuje tego ciepła, potrzebuje tego dobra, może akurat odmienić swoje życie. Ale co najważniejsze, to, co my będziemy o sobie wiedzieć, w jaki sposób będziemy kształtować swoje emocje, swoje decyzje i to, co za nimi się kryje, a przede wszystkim, tak jak mówił ksiądz Pawlukiewicz, słuchaj i czytaj. Nie tylko książki, do czego zachęcam, ale czytaj siebie. I myślę, że jest to ważne, żeby dbać o swoją higienę psychiczną, o ten dobrostan psychiczny, żeby poprawić jakość swojego życia. O czym też mówił Martin Seligman, badając dogłębnie optymizm i mówiąc, że optymizmu możemy się nauczyć. Po co? Ano właśnie po to, żeby poprawić jakość swojego życia. I dlatego zachęcam Was gorąco do tego, żeby zacząć już dzisiaj. Nie jutro. Dzisiaj. Żeby właśnie dzisiaj zrobić ten jeden mały krok ku wielkiej zmianie, bo małe rzeczy, drobne rzeczy, te elementy życia są wokół nas i trzeba je dostrzec. Ale zacznijmy od siebie. Dzisiaj jest 2 maj. Z kalendarza wynika, że możemy zrobić coś dobrego, miłego dla kogoś, na kim nam zależy. Zachęcam Was do tego, żebyście włączyli się w tę akcję.
Jeżeli już dotrwaliście do końca, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i napisania w komentarzu, czy też zaczęliście działać. Tymczasem życzę Wam miłego, dobrego dnia. Trzymajcie się ciepło i bądźcie zdrowi.